Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj otworzymy sobie Milka Secret Boxy.
No tam je schowałeś.
Nieważne, słuchaj Muffinka.
Kitek.
Mamy 13 sztuk Milka Secret Boxów. Muffinka dzisiaj ich nie będzie otwierać, ponieważ Muffinka dzisiaj chodzi ze świnką przez 24 godziny. Film macie oczywiście tu w proponowanych i w opisie.
Tam.
Tam w proponowanych i w opisie. Tak więc świnka, gdzie jest pani świnka?
Żartowała.
Gdzie jest świnka?
No Kitek, tak się składa, że ja jakby trochę otwieram te boksy.
Dobra, Muffinka otwiera boksy, my bierzemy pana świnię, który w tym momencie jest u Muffinki właśnie na kanale. Pamiętajcie, żeby zostawić kocią łapkę w górę, a my zaczynamy otwierać właśnie Milka Secret Boxy. Zobaczymy, czy uda nam się trafić rzadkiego Sky'a i Joe, którego jeszcze nie trafiłem, a Joe jest najbardziej poszukiwaną przeze mnie figurką.
Team Koty.
Dobra, no to co? Postanowiłem, że odpakujemy naszego pierwszego boksa właśnie w takiej scenerii i zobaczymy, co takiego ciekawego w nim jest. Ogólnie chciałem wam powiedzieć jedną rzecz ciekawą, ponieważ dużo osób pisało, że możliwe, że jest do trafienia panda. Oczywiście nikt jej jeszcze nie trafił, ale oczywiście już na tych karteczkach jest pokazana.
Serio?
Tak, jest pokazana na tych karteczkach. Tak więc panda jest do trafienia. Jeżeli ktoś z was znalazł już pandę z trzeciej serii, to oczywiście niech napisze tutaj nam, czy to jest w ogóle możliwe. A ja zaczynam od pierwszego boksa. W pierwszym boksie trafiamy Badiego. Nie jest tak źle, ale jednak to nie jest diamentowa Mo, a przede wszystkim nie Joe. Okej, dobra, bierzemy się za drugiego boksa i będziemy dzisiaj właśnie szukać.
Czyli szukamy pandy.
Tak, szukamy pandy. Panda jest mega dla nas ważna. Wow, nie jest źle, trafiliśmy Raza. Bardzo Razy lubi jedna osoba, tak więc pozdrawiamy właśnie naszą Miss Agę, która bardzo kocha Razy. I zobaczmy, czy tutaj w ogóle jest gdzieś narysowana panda, bo ogólnie jeżeli chodzi o pandę, to panda pojawiła się w jednym z właśnie z tych takich legend.
Nie, ona była tam chyba, gdzie pokazują jakaś lupa. Przy lupie była.
Tak, przy mapie właśnie.
Czerwonej albo przy białej.
Dobra, jak trafimy lupę, to postaramy się znaleźć, czy jest to prawda, że jednak pandę możemy trafić. To jest box numer 3 i Paddy.
Paddy!
Ej, no powiem ci, że 3 figurki na 3 te nie jest źle, no Paddy nie będzie miał naszej pandy, więc chyba sobie darujemy otwieranie go, ale zostawimy go na wszelki wypadek na bok, żeby wiedzieć, i bierzemy kolejnego boksiora. Dobra, powiem wam, że seria Odkrywcy Przygód jest fajna, ale bardziej wolałem kosmiczną i celowanie właśnie w robota. Jakoś robot to mnie ta... Co jest znowu, no?
Małpie figle.
Ej, ale czwarta figurka na 4 ten. Powiem wam, że...
Ja wolałam pierwszą serię i srebrną mo.
Sprawdzimy tu, ale chyba nie, chyba miałaś rację. Widzisz?
Musisz znaleźć oczko.
Oczko, czyli szukamy oczka. No, tutaj są te same wszystkie, więc niestety, bądź stety szukamy oczka. Czy czerwone, czy białe, bo to jest ważne. Właśnie, czerwone czy białe?
Właśnie nie wiem, którym.
W czerwonym się chyba jechało po mapie, czyli w białym prędzej będzie. I co jest znowu? No ile tych małp? To jest trzecia małpa?
Jeśli pytacie, które figurki są najczęstsze, macie tu odpowiedź.
Raz, dwa, trzy. Dobra, słuchajcie, jak trafimy 6 małp, to Muffinka stawia nam dzisiaj jedzenie, bo takiej kolekcji małp to jeszcze nigdy nie widziała chyba.
Poczekaj! I tak co ty robisz?
No co? Małpy potrzebują banana. Zobacz, idealnie trzeba je ustawić i teraz one będą jeść tego banana. Brakuje jeszcze trzech, czyli sześć sztuk. A teraz otworzymy od razu może następnego właśnie do tego boksa i trafiamy czwartą małpę, ale nie naszego Padiego.
A jeszcze Paddy.
Nie no, mam nadzieję, że cały czas Josh się nam uda trafić, ale nie wiem, co się właśnie dzieje.
O, poprosiłeś, to masz.
Kolejny do kolekcji, pasowałoby je rozpakować, bo przez folię raczej nie dadzą radę jeść, ale no powiem wam, że razy dzisiaj naprawdę tutaj królują, niedługo będę musiał im drugiego banana kupić. O!
Co jest? To...
Pora na specjalnego boksa, zobaczcie w to, ojeju, co z niego wyskoczyło. Dobra, to jest nasza kitkowa opaska, oczywiście żartuję. To jest kitkowa...
Nowe kitkowe opaski.
Dokładnie, jest na naszym sklepie, w którym możecie sobie właśnie sprawić. Ja mam taką czarną ogólnie i teraz stworzyliśmy właśnie taką różową, żeby każdy mógł sobie kupić coś dla siebie. Tak więc wygląda ona w ten oto sposób. Moim zdaniem jest super. Razem z Muffinką ją wymyśliłem, więc mi się podoba. Raz załóż ją sobie na rękę. No, troszeczkę może być za duża, no ale no cóż zrobić.
Znaczy, ciało.
Okej, pora na siódmego już boksika. Świnka się tam wywaliła. Muffinka, świnka. O, proszę cię, proszę, świnko, pomóż w tym momencie otworzyć.
Tu. Tu.
Co? Tu świnka? Proszę cię bardzo, świnka, możesz sobie usiąść.
Nie, tutaj otwieraj.
A, tu boksa, okej, dobra, nie ma żadnego problemu. Myślałem, że no to świnia, możesz już jednak iść, zmieniłem zdanie, nie jesteś potrzebny.
Wow!
Piąty, słuchajcie.
Cała kolekcja.
<laughs> Powiedziałem, że jak 6 trafię, to Muffinka kupuje mi dzisiaj żarcie. Tak więc mamy właśnie 6 boksów na trafienie jednego raza. 5 razów, 5 z 7 boksów. Aga coś gadała, że ona miała pecha co do tego, a zobaczcie, co się tutaj dzieje elegancko.
Wystarczyło pójść do żabki.
O, wystarczyło tak, pójść do żabki i trafić. Wow!
Nie, nie cierpię tego suwaka. Ty nie cierpisz oczek, ja nie cierpię suwaka.
Nie no, oczko właśnie chcę dzisiaj trafić, po to, żeby sprawdzić, czy jest tam jednak nasza panda.
A, masz rację.
No tak więc tutaj jeszcze jest jeszcze szansa, że trafimy dzisiaj coś ciekawego.
Odwidziało ci się.
No to niestety nawet nie będziemy rozpakowywać. Totalnie mnie to nie interesuje. To nie jest fajne.
To nie działa tak, jak powinno, uważam.
Powiem szczerze, że wolałem te naklejki świecące w ciemności.
Tak!
To było sztosem i zawsze chciałem to trafić, więc jak trafiałem, to było w miarę ciekawe. Świnka, chodź tu, bo tam gdzieś tam siedzisz normalnie, idź na bok. Dobra, no i pora na kolejnego boksiora. Mam nadzieję, że to będzie nasz szósty raz. Nie no, proszę was, dajcie mi pandę. Panda albo do panda, albo... <gasps> Co?
Fredo!
To jest drugi Fredo, to jest super Fredo, kitkowy Fredo, tak więc takiego jeszcze nie miałem. Jest.
Ja trafiłam jednego kitek, teraz drugi.
Tak, ale ja mam jeszcze diamentową Mo, a Muffinka jeszcze nie trafiła, tak więc Muffinka na pewno będzie jeszcze szukać diamentowej Mo, ponieważ jej się niestety nie udało, a ja mam już Fredo, brakuje nam Joe i Sky'a jeszcze i Kitek jest już całkowicie zarobiony. Fredo, siedzisz tu razem z nami, przynosisz nam szczęście i...
A kluczyk znalazłeś do Milky Boxa? Kiedyś robiłam swoje kluczyki.
Było kiedyś w ogóle dużo rzeczy robiliśmy, a jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili kolejne ciekawe Milki Secret Boxowe rzeczy, na przykład lody z Milka Secret Boxów, to zostawcie teraz 1000 łapek w górę i wtedy zrobimy kość. Wtedy zrobimy kość i będziemy mieli właśnie własne kości z Milka Secret Boxów.
I zostały ci 3 opakowania i jeden raz do znalezienia.
No powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Troszeczkę jestem Zszokowany, ale ostatniego boksa otworzymy sobie w specjalnym miejscu po to, żeby dać więcej szansy na małpę. Ale ej, no, troszeczkę mnie zaczęła stresować, bo pamiętaj o tym, że jeżeli trafię tutaj szóstego tego, to mi kupujesz jedzonko. Jedzonko będzie kupowane, wiesz, to jakiegoś burgerka bym zjadł, takiego najlepiej duże. No nie! Ej, zauważyłaś jedną rzecz?
Kamieliny. Ale oczko!
Zobacz, to jednak są bardziej ciemniejsze. To nie są te jasne skamieliny, to są takie ciemniutkie.
Tak. Zauważy, że jak chce znaleźć oczko, to już go nie znajdzie.
No. A, właśnie, w sumie te oczka nie trafiłem żadnego. Ja nie mogę, dobra. Ostatnie dwa Milky Secret Boxy. On jest troszeczkę uszkodzony, a on jest taki zwyczajny. Ten uszkodzony zostanie otwarty w specjalnym miejscu po to, żeby nie było żadnych problemów.
Okej.
A teraz Fredo, pokaż nam moc zdobywania raza. Myk. Wow, ale zobacz, jak rozwalił to.
Wykumkaj go.
Nie mógł się powstrzymać. Właśnie może
<gasps> A nie to pieczątka, kurczę!
to nie jest to. Pieczątka nam nie jest potrzebna. No, tu już widzimy z góry, że to nie jest to, co potrzebujemy. Właśnie, a może Fredo ma mapę do właśnie, do tego, do jak to się nazywał? A...
Do pandy.
I zobacz, te ręce mu się tak odginają.
No weź go, nie zgniataj.
No, ile mamy Fredo już łącznie?
Jednego, to jest drugi.
Jednego. Dobra, sprawdzimy, czy on ma tylko mapę, jeżeli nie ma, wow, on ma jakieś dziwne okulary.
Fajnie.
No, powiem ci, że spoko, ale nie, to jest chyba to samo. Tak.
Pakuj.
Tak, to jest to samo niestety, ale miałem nadzieję na naszą pandę, ale pandy niestety nie ma. Dobra, okej, czyli ostatni boksik, przenosimy się w nową scenerię i widzimy się za chwilkę. No dobra, no to pora na naszego ostatniego boksa i tu się już z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że to jest właśnie ten nasz oczekiwany raz, bądź nasza panda, tak więc nie ma coś przedłużać, otwieramy i czy będzie tej legenda z pandą? Nie wiadomo, nie mam, no nie, no. Dobra, zbudowałem moją jakby wieżyczkę z tych wszystkich czekoladek, no ale miałem jeszcze takie stare oczko i sprawdzimy w tym momencie, czy mieliśmy rację i czy nasz właśnie, jak to się nazywał, panda jest do trafienia.
Panda!
Nie, to nie jest ta. Prawdopodobnie jest to w czerwonym oczku, nie w tym.
Albo przy krowie! Znaleźliśmy moją krowę!
Dobra, mamy jeszcze krowę i może jednak Ania ma rację, że to jest w krowie. Jak ma być tam Paddy, to będzie Paddy, znaczy panda. Jest, zobacz, widzisz to?
Gdzie?
Jest tu panda.
Faktycznie.
Jest panda, która właśnie się w tym miejscu chowie i zobacz, na całej mapie nie widzimy tu w ogóle kogo? Oza, czyli to jest jakby drugi oz.
Zagraniczna.
On prawdopodobnie będzie dopiero do trafienia, wtedy będę na niego polować. Jeżeli komuś się uda go trafić, tak więc piszcie.
Na Insta.
Żartujecie sobie, że nie trafiłem tego raza do samego końca.
O, jedzonko, dzisiaj ty płacisz za jedzonko w takim razie.
No nie, no ale 5 małp, no słuchaj, weź, chociaż cię na pół podzielimy.
Nie.
5 małp trafiłem w 13 Milky Secret Boxu.
Mogę ci jedną frytkę kupić.
No dobra, kupisz mi jedne frytki, duże frytki.
Jedną. Jedną frytkę.
Duże frytki z Maka. Dobra, a ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić kocią łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się jutro w następnych filmach, tak więc na razie wszystkim!